Hej, hej kochani, z tej strony Tiariell i witam się z Wami w kolejnym odcinku mojej serii Ocalić Święta. Swoją drogą to się zastanawiam, czy w niektórych odcinkach nie mówię o tej serii Świąteczna Opowieść. No ale wiecie, że chodzi o tę samą serię. Nasza Robin już właśnie wstała, jest dopiero 6 rano i jak widzieliście, co ty taka jesteś, albo późno jadłaś. Jak widzieliście, zadanie nasze na dziś to musimy zorganizować wyprzedaż wypieków. Silne opady śniegu, lodowato, dobrze. Żeby jednak to zrobić, po pierwsze musiałam kupić naszej, tutaj, proszę bardzo, naszej Robin stół do sprzedaży. I zobaczcie, otworzyłam też od razu kapsuły Simika i zobaczcie, trafiła średniowiecznego kosiarza. On jest wart aż 500. W życiu go jeszcze nie trafiłam. A tutaj Robin, proszę bardzo, od razu. Dobrze, skoro mamy zorganizować wyprzedaż wypieków, no to musimy te wypieki najpierw upiec. Chodź tutaj, kochana. Chciałabym, żebyś trochę się zajęła pieczeniem. Zobaczymy, czy od tego rób wypieki, piecz babeczki. Weźmy piecz babeczki najpierw. Zaraz trochę nad tym czasu pospędzamy. Gdzie ty jesteś, kochana? A mogę się dowiedzieć, czemu ty nie idziesz? Dobra, teraz idziesz. To podejdź tutaj. I mam nadzieję, że będziesz szła. No. Cieszę się. Bardzo cię proszę, piecz babeczki. O, super. Tutaj mamy czerwone babeczki z aksamitnym kremem. Będą takie mocno świąteczne. Bierz się, kochana, do roboty. Oczywiście włączymy sobie naszą świąteczną muzykę. Jakżeby mogło być inaczej. Zimowe świętowanie. Nie bój się, Nejwa, kochanie, kominka. Może ci, Nejwa, zmienimy. Dzisiaj jest mroźnie, to chciałabym... Czy tutaj możesz zmienić strój? Polecenia Sima. Nie. Edytować nie chcę. Nie wiem. Może potem spróbujemy. Nie mam pojęcia, jak zmienić kotu strój. Może nasza Robin musi na nią nacisnąć. Możesz zmienić strój?
Bruna.
Działania, otwórz profil, opieka. O, jest zmień strój. To chciałabym, żebyś potem ten sweterek jej nałożyła. Wiem, kochasz gotować. O, już jest przebrana. Pięknie. Upiecz te babeczki i troszkę może chwilkę tutaj się naszą Nejwą pozajmujesz. Poznaj ją, ona się czegoś znowu boi. Pochwal ją. Zaraz tu gdzieś będziemy miały na pewno przytul. O, pocałuj. Już skoczyła na blat, tak nam towarzyszy. Jak tam nasze babeczki? Wyciągaj je, kochana. Ciekawa jestem, czy to ci rośnie gotowanie, czy pieczenie. O, tak. Ślicznie, dziewczyny. Proszę bardzo. No, musicie mi wybaczyć, ale oczywiście muszę, nie ma innego wyjścia, zrobić im screena. Pogłasz ją jeszcze i porozmawiaj z nią, a my w tym czasie poszukamy, co byś tutaj mogła desery. Zobaczymy, czy jest tu coś świątecznego. Tort weselny, tarta, ciasto upiorne, dyniowe, żabi tort. Tutaj tak nic, co mi się nie kojarzy ze świątecznymi rzeczami. Może tutaj. Zaraz sprawdzimy. Jak weźmiemy piecz, to pewnie nie, ale coś z tego też by się przydało. Ciasto marchewkowe, bajgle jagodowe, piankowe, ciasteczka. Upiecz ciasteczka owsiane, kochana.
Sensibi Kiniku.
To, żeby ci się rozwijało. Jaka tam jakość tych babeczek? Jakość wspaniała. Zobaczcie, jakie piękne te babeczki. Oczywiście babeczki chowamy do wyposażenia.
Lucinet.
Wy sobie tu pogadajcie, ale nie za długo, bo dzisiaj zajmujemy się głównie pieczeniem. I jak to zrobisz, to tym razem może wzięłabyś, kochana, tutaj niestandardowe jedzenie. Dobra, halloweenowe rzeczy. A czy coś jest świątecznego? O, są takie laski. Są gwiazdki, są choinki. Dobra, to my może zróbmy najpierw choinki. Dobra, mamy 7. poziom gotowania i jeszcze coś pieczemy. Oczywiście. Tym razem może weźmiemy, jak weźmiemy podaj deser. Och, jakie róże piękne. Są bałwanki, zobaczcie. To niech będą teraz bałwanki. Myślę, że popieczemy sobie tak jeszcze troszkę. Dobrze.
W ogóle zastanawiam się, czy to się da zrobić. Szczerze mówiąc, to nigdy nie sprawdzałam. Czy się da zrobić tak z wypiekami. No i znowu przerwałaś. Idź, kontynuuj placek owocowy. Jest rewelacyjny ten mały przyrząd do robienia wypieków, bo ta stacja babeczek jest tak ogromna, że z niej się bardzo niewygodnie korzysta i dlatego lubię te takie mniejsze. Dobra, i myślę, kochana, że jak to zrobisz, to na razie nam wystarczy. W ogóle to sobie weźmiemy, otwórz. Dobra, i zobaczymy, czy jeszcze mamy. O, tu mamy bajgle jagodowe. Zabieramy. Co tu jeszcze mamy? Nie, no to... O, tu są babeczki. 3 dni do zepsucia możemy zabrać. I tu są jeszcze jedne ciastka z masłem orzechowym, też możemy zabrać. Dobra. Jest 8. poziom gotowania. No prześwietnie. Zobaczcie, jaki ten tort jest piękny. No po prostu cudny. Chowamy go tutaj. I weź sobie resztki. Zjesz coś, umyjesz się. I słuchajcie, spróbujemy pojechać na taką parcelę, którą postawiłam z galerii, która ma przypominać rynek. I spróbujemy tam sprzedawać, a jak nam się nie uda, no to wrócimy i zrobimy wyprzedaż przed domem. Myślę, że to jest jak najbardziej super pomysł. Aha, zgadnijcie, kto do nas przyszedł. Właśnie jestem bardzo ciekawa, ponieważ nagrywam odcinki dzień po dniu, więc nie wiem, jakie jest wasze zdanie na temat relacji naszej Robin z Liamem, dlatego dzisiaj jeszcze na razie nie będziemy mu otwierać. Powiedzmy, że Robin nie słyszała. Weź sobie prysznic, kochana. A nie, to chciałam nie to, tylko śpiewaj pod prysznicem. Dzisiaj jeszcze będzie cutscenka, w której zobaczycie, poznacie trochę bardziej, jak wygląda sytuacja rodzinna naszego Liama. I jestem bardzo ciekawa, co na to powiecie. Znowu oczywiście nasza Robin przepiękne skrzydła sobie nałożyła do kąpieli. Idealnie się nadają pod ten mały prysznic zwłaszcza. No ale skoro ona tak chce, to przecież jej nie będę bronić. Idź umyj, kochana, zęby. Dobrze. Świetnie. I będziemy wybierać się, żeby zorganizować wyprzedaż. Jeszcze sprawdzę, czy wzięłam wszystkie wypieki. Wzięłam. A stół do sprzedawania? No miałam go tu. Jest. Dobra. To podróżujemy. Widzę się z Wami na miejscu.
Jesteśmy już na parceli. Zobaczcie, tak się ona prezentuje. To taka parcela świąteczna z ogromną choinką, tu z takim jakby wieżą, też ozdobioną. No i oczywiście pełno stołów, są też stoły do pikniku i są budki sprzedawców. Jak się okazało, jest maksymalna ilość sprzedawców i nie mogłam zatrudnić na wszystkich. Za to są tutaj już stoły i jestem ciekawa, czy mogę na takim stole obsługiwać stoisko, czy tu będę mogła to robić. Zaraz się to okaże. Dobrze, kochani, więc musiałam wystawić to swoje stoisko, proszę bardzo. I teraz mogę tutaj włożyć i mogę wyłożyć towar na stoisko. Chodź tu, tamto zostaw, tamto jest nie twoje, chodź do tego. Bardzo cię proszę, kochana. Pięknie, zobaczcie, jak to cudnie wygląda. Ej, nie ruszaj się. No chodź tu, podejdź. Obsługuj stoisko. No, zobaczcie naszą Robin z jej wypiekami świątecznymi. Wprawdzie choinki nam już przypruszył śnieg. Piękna mina, Robin. Ale wszystko tutaj mamy. O tak, będziesz wołała. Podniesiemy ceny. No, chociaż nasza Robin, ona to wszystko i tak co sprzeda, podniesiemy ceny, a potem złożymy datek na organizację charytatywną. Myślę, że to będzie do naszej Robin najbardziej pasowało. I rozpocznij sprzedaż garażową. Proszę bardzo. Dobrze, no, obsługuj. Miejmy nadzieję, że ktoś coś kupi. Zachwalaj towar, powiedz, że są pyszne. I jeszcze zrób przyjazne powitanie. No ta simeczka jest naprawdę śliczna, a muszę włączyć. Dobra.
Yaba Zang.
Teraz się dowiemy, jak się nazywa. Aiden. No może Eden po prostu. Jakie ma cechy? Klubowiczka, porywcza, fanatyczka ekologii. Mhm. No, zachwalaj towar. O!
Shinoi.
Może coś kupi? Mój towar jest najlepszy. To właśnie mówi nasza Robin. Zachwalaj, zachwalaj, szczególnie tort.
Wansif.
O, nie chcesz nic?
Nurchel Closeness.
No daj spokój, no kupiłabyś coś. Ktoś w końcu musi coś kupić. No, ktoś, proszę, kupcie ciastka, torty, babeczki, bajgle, wszystko tu jest. Chociaż jedną rzecz niech ktoś kupi, proszę, proszę. Ci ludzie są w ogóle obojętni na magię świąt. Dobrze, słuchajcie, zrobimy nie tak. Jeszcze jest ta godzina, więc przerwiemy.
Wyczyścimy stoisko. Czy tobie to trafiło, mam nadzieję, z powrotem. Schowamy je. I wracamy do domu, spróbujemy tam zorganizować wyprzedaż. Dobrze, wróciliśmy. Chodź, Robin, spróbujesz tu w domu. No, dobra. Obsługuj stoisko. No tak wszystko pięknie pachnie. Wszystko jest cudownej jakości. I rozpocznij. Może tutaj.
Shibal.
No, miałam nadzieję, że może ktoś jednak. A to ta Eden.
Dag dag.
No, zobaczymy, czy ona podejdzie do nas w ogóle. No patrzcie, tu przychodzą, więc to może kwestia tamtego miejsca była jednak. Tutaj są jak najbardziej.
Finna grab boom.
No. Proszę, zarobiliśmy 119, ktoś już coś kupił. Super. Zachwalaj towar. No może jednak. Dobra, przynajmniej już nam się udało. I czwarty poziom charyzmy, tak, i wypełniliśmy. Zachwalaj tej pani towar. No, ta pani też stamtąd przyszła. Tam nikt nie chciał po prostu kupować.
Shnoi.
Robin i Angela chyba się polubią. Czy to jest Angela? Tak.
Drumis.
Super. No, czy ktoś coś jeszcze kupi? Mhm, jest też jakaś osoba. O, przyszła Alessandra nas weprzeć. No, kochana Alessandro, może byś kupiła od nas coś jeszcze.
Yada.
Kupujcie.
Yashona Wari.
Najlepsze babeczki i inne słodkości.
Yaba.
Czemu ty stoisz do nich tyłem? Tego nie wiem. Ale zachwalaj im towar, kochana.
Yina.
No, czyżby jeszcze Alessandra też wróciła? Pewnie przyszła zobaczyć, jak nam dalej idzie. Dobra, Robin. Powolutku będziemy kończyć. No, sprzedaliśmy jednak sporo. Myślę, że czas już kończyć. Dobra, kochana. Kończymy. Schowaj stół do wyposażenia. A ponieważ nasza Robin, wiecie, że przecież nie wzięłaby tego dla ciebie, więc chciałabym, żebyś tu podeszła. I tutaj gdzieś było, czy to było w rodzinie? Wesprzyj zbiórkę charytatywną. Oczywiście, że 1000, no. Na Fundacja Przeciw Złośliwości, Homary z wody dla wybranych, jak jeden sim, Jutrzejsi astronauci z Sunset Valley, Lama International, Simoleony dla wszystkich w imię może przeciw złośliwości. Chodź, Robin. W końcu nasza Robin nie lubi, jak ktoś jest złośliwy. Wróciłaś do domu, zarobiłaś pieniądze A ponieważ upiekłaś takie piękne te wypieki, więc może byśmy tort to może schowamy, bo go wykorzystamy. To też, to też, ale tutaj są babeczki i chciałabym, żebyś sobie zjadła babeczkę z kremem. Organizacja charytatywna jest wdzięczna, proszę, przyjemność dawania. No, u naszej Robin to na pewno, szczególnie, że ona jest dobrą simką. Zjedz sobie to. I kochani, no na tym będę dzisiejszy odcinek już kończyła. Na szczęście udało się naszej Robin z wyprzedażą, a już powiem szczerze, bałam się, że będzie mogło być różnie. Na szczęście się udało. Czy ty tutaj, o, nasza Nejwa tu była, choć jeszcze tutaj zdążysz sobie zebrać cały plon. I czy możesz coś tu robić? I jeszcze może będziesz sobie pogłębiała wiedzę. Ja, kochani, na tym będę kończyć. Słyszymy się oczywiście już jutro. Trzymajcie się cieplutko. No i zapraszam Was jeszcze na krótką cutscenkę. Tym razem poznamy bliżej rodzinę Liama i małego Logana. Hej, hej!
When everything feels cold, everyone is on their way back home. I start humming a song that takes me places that are still unknown. When everything feels cold, it feels like we are digging a hole. After all is said and done, I'm sitting on the pavement all alone. Nothing can save us. Nothing can save us. Nothing can save us now. Nothing can save us. Nothing can save us. Nothing can save us now.
Nothing can save us. Nothing can save us. Nothing can save us now. Nothing can save us. Nothing can save us. Nothing can save us now.